Siemaneczko, zaczynamy kolejną giereczkę z poszukiwania kotów, tym razem Shy Cats. Jak widzimy, o dziwo mamy język polski nawet w tej giereczce, także jest to przyjemne. Także co? Klikam play i chyba zaczynamy. Tak, po polsku mamy, rzecz jasna. Sim now, jaja. No, jak widać, nie do końca jest to Encantore Tabeme. <laughs> Tak. No, pluszaki, koty. Tu mamy podpowiedź, lupa. No, tak, zgadzam się z tym. Halo, ja prosiłem Polish. Polisze. Mogę English chociaż? Okej. No, cóż. Jak widać, będzie trzeba poradzić sobie jakoś, ale szukanie chyba jest takie normalne. Okej. Nie wiem, co konkretnie te niektóre rzeczy robią, bo jak widać Hola Españole, czy cholera wie jaki to jest język, bo w sumie nie jestem pewny, czy to jest hiszpańskiego, czy to jest jakiś jeszcze inniejszy. To może być wszystko i oprócz tego to widzę, że jest straszliwie, o jest straszliwie dużo map. To jest jakaś mućka. O! Mućka jest po angielsku już. A ty? Okej. Czyli jednak... A nie, to jest dalej po jakiemuś swojemu. No dobra. Nie no mniejsza. Widać, nie wszystko zostało przetłumaczone. Także szukajmy sobie dalej. Widzę, że te koty... A, bo te koty robią chór. Potem będą śpiewać. Co to jest? A. Można sobie tutaj kupować. Dobra, to sobie kupmy Erika na razie. Będzie nam akompaniować.
Dobra, mamy muzykę. Dobra, zbieramy te worki z pieniędzmi i kupuję... O, mamy worki z pieniędzmi, to kupujemy kolejnego. Dobra, muzyka. <laughs> Jeszcze z czymś takim się nie spotkałem, powiem szczerze. To jest pierwszy raz, jak coś takiego mam, że sobie szukasz kotów i potem te koty dołączają do chóru muzycznego i zaczynają ci grać. No, ciekawa opcja, nie powiem, że nie. Jeszcze dodatkowo można ich wyłączać w międzyczasie, więc to można sobie już w ogóle pod siebie przygotować całą muzykę. <laughs> No, ale powiem, że pomijając muzykę rzecz jasna, która jest sympatyczna, to te koty są całkiem dobrze poukrywane jak na razie. A i widzę już pierwszy problem, że nie wszystkie kliki są łapane. Więc niestety niekiedy będzie trzeba się wysilać, żeby to kliknąć coś. Tutaj mamy kolejny worek. Tutaj też jest kolejny worek. No właśnie. Ciężko go kliknąć. Tutaj mamy jeszcze pieniądze. Dobra, mamy pieniądze. Kupujemy sobie bębniarza. Musimy znaleźć więcej kotów, bo nie ma kto śpiewać. O. Ten jeszcze nie jest jeszcze chętny do uczestniczenia w naszej muzyce. Tutaj mamy te. No, to będzie ciężej to poznajdywać wszystko. Czy tu gdzieś u góry jeszcze? Co to jest w ogóle u góry? O, tutaj mamy na przykład kota. Tutaj coś jest w tych klatkach jakby. Nie wiem. Tu mamy kota. Tu jest worek z pieniędzmi. O, bober. Też nie jest dla niego muzyka. O, tu mamy w tle taki gigantyczny worek pieniężny. No, za słońcem w ogóle mamy pieniądz. No, widzę, że tu jest tak na grubą skalę ukrywane to wszystko. O, nie ma to tamto, tu trzeba patrzeć dal, zbliż i No, sympatyczna giereczka, nie powiem. Jestem mile zaskoczony, jeżeli chodzi o gry z szukaniem kotów, bo powiem szczerze, że na ilość gier, którą już dotychczasowo grałem, które nagrałem i ogólnie, to ta jest jedną z bardziej przyjemnych gier do tej pory. Mimo że na razie może mamy ledwie połowę znalezioną, nawet nie, to już budzi we mnie sympatię. Dobra, to co, gitarzysta. Go. Czy można w sumie wszystkich kupić? Tu. Tutaj mamy... Wow. Dobra. Dalej nie chcesz, nie? Okej. Tak nie widzę w sumie kotów ogólnie. O, tu jest jeden w sumie. Ale tak... Poza tym, one naprawdę są potężnie pochowane, powiem szczerze. Bo co jak co, ale ciężko je zauważyć. Tu myśleliśmy worek z pieniędzmi na przykład. Tutaj też. O, tu jeszcze jeden mamy. Okej. Muzyka nam się rozkręcać pomału zaczyna. Chyba kolejny instrument był od 100 golda, więc za chwilę jak zbierzemy jeszcze z 3 worki, to powinniśmy móc go odblokować sobie. Mamy jakiś. Tutaj jeszcze w tle jednego ominęliśmy. Ja w ogóle tych w tle na początku kompletnie nie zauważyłem, więc ja je olałem absolutnie. Bo nie sądziłem, że aż tak daleko wykraczać może tutaj poukrywanie tych obiektów. Aczkolwiek, jak widać, no nie spodziewałem się tego. Więc jestem mile zaskoczony też tym faktem, bo na swój sposób to jest utrudnienie, ale jest to całkiem sprytne. A tu mamy jeszcze jakiegoś. Tutaj z tyłu mamy pieniądze, także kupujemy naszego kolejnego grajka. Dobra.
Jak tam nam idzie? 26 kotów jeszcze. Tak, mamy więcej tych worków do znalezienia niż tych kotów mimo wszystko, ale mam wrażenie, że finalnie i tak się skończy tym, że te worki znajdę pierwsze niż te koty. Tu w samochodzie jest jeden. Ciekawe, czy jakby przejechał. O! Temu się spodobało i dał nam hajs. A, czyli one z czasem nam dają pieniądze. Muszę wiedzieć. Dobra, idziemy dalej. O, tu na przykład kota kierowcę mamy. Dobra, czyli trzeba te auta popilnować teraz. W dużej mierze. Tam zajrzeć do tych kolejnych ziomków. O, tutaj no, pasażera sobie jedzie. Tutaj też z tyłu widzę. Nie uciekniesz mi. Czy tobie się już podoba? Podoba się. Dobra. To co? Mamy kolejnego grajka chyba, nie? Tak, mamy trąbkę. Bierzemy go od razu. I co? Suniemy dalej. Tutaj mamy kolejnego. Czy gdzieś tutaj w samochodach jeszcze coś minęliśmy? Nie wiem, nie wiem. Ale już muzyka się rozkręciła, słychać. Najgorsze są te samochody, tak szczerze, bo jak on ci przyjedzie, to de facto, nie wiem, czy one jadą w kółko te same, ale zasadniczo musisz jakby pilnować cały czas. O właśnie, na przykład tutaj. Temu się już podoba? Podoba się. O, jest nagle po angielsku. Dobra. Tutaj mamy jeszcze jednego koteła. O, tutaj jest na przykład na tym. Tu mamy mamony więcej. O, tutaj jest w silniku. Ty. A, ty jeszcze nie jesteś zadowolony. Może teraz? Nie. Jest tego pana ciężko zadowolić. Tutaj mamy jeszcze jakieś pieniądze z tyłu. Tutaj koteł. Krówka? Krówka jest zadowolona. No i proste. O, ale sypa groszem, więc kupimy sobie flecistę teraz.
I tu mamy jeszcze jednego kota z lewej strony. Dobra, czyli co? 14 tych kotów zostało i 23 plecaki z kaszem. Dobra, zobaczmy może w takim razie tło, czy tam czegoś więcej nie minąłem, bo wydaje mi się, że od tego będzie najprościej mi zacząć. Tak. No powiem wam, że osobiście na razie mi się nic... A, jednak jest tutaj jeden kot. Cofam to, co powiedziałem, albo zacząłem mówić w zasadzie. Dobra. Co my tu mamy? Czy my tu mamy jakiegoś jeszcze kota gdzieś? O, jest tutaj jeszcze w tle. Jeden cały czas ukryty był. Mam nadzieję, że czegoś w tej linii drzew nie poukrywali, bo to będzie katastrofa, żeby to tam odnaleźć w tej linii drzew. Ale zobaczymy. Najwyżej później będę musiał zrobić cięcie i poszukać sobie tak stopniowo, krok po kroku. Czyli nadal będzie brakować i nie będę miał pomysłu, gdzie ktoś mógł zostać. O, tutaj na przykład w łańcuchu przeminąłem sobie wcześniej. Okej. Bober może? Bober może. Bober też lubi muzykę. O, tutaj mamy na przykład pieniądze w tle. I tutaj też jest worek z pieniędzmi. I tutaj z lewej strony jeszcze jest jeden worek, który założyłem. O. Tutaj mamy jeszcze pieniądze. Czy stać nas na kolejnego? A, stać nas 120. O, czyżby pani Singer? Piosenkarka. Dobra.
No i co? W tym tle już chyba wszystko znalezione zostało. Bo obecnie no to tak wysuwam się wzdłuż tego i tak nic a nic się nie wyróżnia za bardzo wyglądem, poza tym co powinno tam być, więc chyba faktycznie jest koniec. O, czy pan ten? Tak, pan ten już sobie pieniądze odnowił, żeby nam zapłacić za kolejny występ. Także suńmy się tutaj do lewej strony teraz. Pomału, bo teraz tutaj mamy dużo więcej miejsc do sprawdzania zasadniczo. Czy my coś tu mijamy po drodze? Chyba nie, jak na razie. No, zostało 10 kotów, więc zawsze ta dziesiątka ostatnia jest najbardziej problematyczna. A worków jeszcze mamy 19, więc zasadniczo powinno być ich więcej, więc powinienem jeszcze jakieś takie, o właśnie, takie pojedyncze wyłapywać. I dopiero za chwilę powinien się zacząć z nimi tak naprawdę problem robić. A zobaczymy, te drzewa trochę przeszkadzają, bo nie do końca widać, co za nimi jest. To jest poniekąd uciążliwe, a poniekąd fajne. Także, o, tutaj sobie zbierzemy pieniądze od pana. Dziękujemy. Kupimy sobie, a nie, pan Grek jest dopiero 150. Także tutaj sobie weźmiemy hajs stąd. Ale gdzie są te koty? No 10 mi brakuje. To nie jest mała liczba. Ta mapa też jest wielka w sumie, nie? Ale to nadal mi nie mówi, gdzie są moje koty do znalezienia. No jak nic nie widzę żadnego kota. Ale weźmy pieniądze i kupmy sobie w takim razie naszego kolejnego kolegę. Sympatycznego.
No, powiem wam, że... O, tutaj mamy worek z pieniędzmi i... Nie, no tutaj się nie da. Nic nie ma. No ja nie wiem, gdzie są te koty. 10 zostało kotów, a 13 worków z pieniędzmi. O, tutaj jest za drzewem jeden. A pozostaje nam 9 w takim razie. Pan już jest zadowolony? Jest pan zadowolony. Ostatni jest za 200 zł. Okej. Dobra, dobra. O, tutaj jest worek, on ledwo wystawał, więc jeżeli taka jest pozostała liczba, która została ukryta, to ja życzę powodzenia w sumie. Bo to będzie naprawdę trudne do zrobienia. O, tutaj mamy jednego kota. Tutaj jest w oknie jeszcze jeden. Tutaj na lampie jest jeszcze jeden. Dobra, widzę, że z tej strony nam dużo kotów brakowało, ale to nie zmienia faktu, że poza kotami jeszcze 12 worków pieniędzmi nam brakuje. Dobra, daj pieniądze. O, i możemy sobie wykupić naszego ostatniego kolegę, orkiestrę. Także mamy już wszystkich. I przesuwamy się do lewej w poszukiwaniu pozostałości, której nam brakuje do orkiestry. O, tutaj mamy w krzakach jednego koteła. I tu jest ściana, czyli koniec rysunku. No, jest problem. I to nie mały. 4 koty zostały. Najgorsze, że te auta są, nie? Że te rzeczy mogą się w tych... Ja mam wrażenie, że coś przeleciało mi takiego do lewej strony z kotów. No, powiem wam, Tak niezbyt jakieś tu widzę. Szczególnie, że jeszcze 12 worków pieniędzy nam zostało, ale jak widzę, że tak są poukrywane za tymi liśćmi, to ja wam powiem szczerze, że chyba to będzie jedna z nielicznych gier, w których skorzystam z pomocy. Bo ciężko to widzę, szczerze powiedziawszy. Zastanawiam się, czy od nich jak zbieram pieniądze, to też nie wbija przypadkiem skora do tego. Chciałbym chociaż te koty poznajdywać tak własnoręcznie, ale no... Powiem tak, gra jest fajna. Nie ma co mówić. Koncept jest super, aczkolwiek ukryte koty są na poziomie dość wysokim. Szczególnie, że są na ruchomych elementach poukrywane, to już w ogóle pominę. Tutaj mamy jeszcze. Dobra, wiecie co? Normalnie robię cięcie i szukam własnoręcznie, chociaż czekajcie, bo jeszcze tu parę poznajduję może. Bo normalnie robię cięcie i własnoręcznie poszukuję, ale w tym przypadku widzicie, na przykład na oponach jeżdżą albo innych takich miejscach, co albo A nie jest widoczny przez część czasu, bo jest albo za drzewami, albo za budynkami, albo B po prostu w tamto miejsce nie patrzę w danej chwili, nie? Na przykład tutaj to tak wygląda kompletnie jak trzy auta w jednym. Pomijmy. O, tutaj mamy na przykład. No i co, zostało 6 worków, 5 kotów. No to co, chyba użyjemy podpowiedzi, no. Bo normalnie bym zrobił przerwę i poszukał, aczkolwiek mam obawę, że i tak tych kotów nie znajdę do końca. Nawet jeśli będę szukać pół godziny, nie? Bo jak widać, między tymi drzewami to jest katastrofa coś dojrzeć. Próbuję się tu temu przyjrzeć, ale no jest ciężko. Pomijam fakt tych samochodów nawet, bo wydaje mi się, że już ich chyba większość wyłapałem mimo wszystko. Plus no, tu są drzewa, tam są drzewa, u góry są drzewa, plus jeszcze są dachy, nie? Na których też mogą wystawać, tylko minimalistycznie, więc Jest strasznie dużo szczegółów na tej pracy. To jak najbardziej popieram. Ale no. Ruchome szczegóły nie jestem fanem. Albo inaczej. Ruchome szczegóły są fajne, dopóki nie zakrywają w pełni ukrytego obiektu. Albo w 90 paru procentach. Bo w momencie, w którym na przykład obiekt jest zakryty, który mamy znaleźć, no to z automatu nasza szansa na znalezienie go spada diametralnie, nie? No z pewnością parę kotów albo innych rzeczy, które minąłem. O! I skąd się ten sterowiec wziął? Nagle? <laughs> Widzicie, no jakby to jest ciekawe. Losowa rzecz nagle się pojawia na ekranie. Gdzie ja po tej górze w sumie latałem 2 albo 3 razy i nie było ani razu widocznego tego sterowca. Także nie ma co, bo też to nagrywam trochę późną porą już, więc chciałem to dokończyć i sobie to wszystko pozapisywać. Także skorzystam sobie z pomocy. Zobaczymy przy okazji, jak działa ta pomoc, czy pokazuję bezpośrednio. O, widzicie, żeby w ogóle użyć pomocy, trzeba zapłacić. To jest w sumie fair deal, bo jednak mimo wszystko... Dobra, poszukajmy kota. O nie, mów, że chmurami są koty. Jezu, jeszcze nie dość, że z chmurą kot. Boże, no mogłem się tego w sumie spodziewać, że jak jest coś ruchomego na rysunku, to w tym może się ukrywać. Ale no, kto by się spodziewał, że w chmurze, która się porusza, może być kot, która może wylecieć poza ten. Od razu sprawdzę wszystkie chmury, bo wcale się nie dziwię, jak jakiś worek z pieniędzmi albo coś innego będzie ukrytego gdzieś. Dobra, chyba nie ma. No, nie ma. Dobra, to zobaczmy, gdzie jest kolejny kot. O, ten był do znalezienia. Ten pominąłem, więc pewnie ktoś go zauważył. No i co? Zostało mi 300 kasy, więc trochę mało. Bo to jest na 3 rzeczy, a potrzebujemy 5. Więc o, tutaj sobie zbierzemy hajs, więc mamy już 400 golda, więc fajnie by było znaleźć jedną z tych rzeczy. Ale zobaczmy, gdzie jest worek przykładowy.
Gdzie? Ach, tu. No i to jest właśnie to, co mówię też, że niekiedy GUI te zasłania, aczkolwiek no tutaj faktycznie pominąłem go. Ale wydaje mi się, że reszta już jest w porządku. W takim razie sobie zobaczmy, gdzie kolejny worek z pieniędzmi pominęliśmy. No właśnie, tak spodziewałem się, że na jakimś samochodzie. O właśnie. No, te worki, powiem szczerze, co są na samochodach czy gdzieś, to są fajne, ale z drugiej strony nie podoba mi się aspekt, że są tylko chwilowo dostępne. I co? A, tutaj widzicie, dopiero jak się te drzewo w lewą stronę przechyli, to wtedy widzimy faktycznie ten worek, a przez większość czasu jest przechylony do prawej, więc go kompletnie nie jest widoczny. Więc jakby uważam, że wykorzystanie tego... A, i tutaj obok to też był ten drugi. To jego akurat powiem szczerze, że nie widziałem. Także znajdźmy ostatniego naszego piosenkarza. Gdzie? Też za drzewem. No oczywiście, że za drzewem. Dobra. Udało nam się. Co prawda nie wszystkie koty były w 100% widoczne, ale gra jak najbardziej przyjemna. Da się ją przejść, da się ją fajnie posłuchać muzyki, da się poedytować tą muzykę względem dźwięku i głośności, także polecam. No i dzięki za oglądanie. Do usłyszenia już niebawem. Także trzymajcie się i do usłyszenia. Na razie, hejka.